Sprawdzenie poziomów tuszu lub tonera w drukarce H P na komputerze Mac. Aby sprawdzić poziomy tuszu lub tonera w drukarce H P, przejdź do danych w menu drukarki, ewentualnie skorzystaj z komputera. Sprawdzanie poziomów tuszu lub tonera w drukarce. Wiele drukarek H P wyświetla poziomy tuszu i tonera na panelu sterowania. Odszukaj ikonę kropli tuszu, ikonę wkładu, menu poziomów tuszu lub wskaźnik poziomu tonera. Jeśli masz drukarkę H P Smart Tank, poziomy tuszu w drukarce możesz sprawdzić także wizualnie w oknie zbiornika tuszu. Upewnij się, że poziomy tuszu nie przekraczają limitu dolnego ani górnego. Jeśli masz drukarkę H P LaserJet Tank, poziom tonera sprawdzisz dzięki wskaźnikowi tonera z przodu drukarki. Gdy pasek dolny wskaźnika świeci nieprzerwanym światłem, a wskaźnik poziomu tonera miga na pomarańczowo, drukowanie zatrzyma się do czasu uzupełnienia tonera. Sprawdzanie poziomu tuszu lub tonera w H P Smart. W bezpłatnej aplikacji H P Smart możesz sprawdzić poziomy tuszu lub tonera w posiadanej drukarce. Jeśli aplikacja nie została zainstalowana, znajdziesz ją w sklepie z aplikacjami lub w witrynie jeden dwa trzy kropka h p kropka com. Na komputerze Mac otwórz aplikację H P Smart. Jeśli dodano wiele drukarek, przewiń do tej, którą chcesz sprawdzić. Szacunkowe poziomy materiałów eksploatacyjnych wyświetlane są obok obrazu drukarki. Poziomy mogą zostać wyświetlone dopiero po kilku minutach. Sprawdzanie poziomów tuszu lub tonera w menu ustawień systemu macOS. Na komputerze Mac kliknij ikonę funkcji Spotlight, a następnie wyszukaj i otwórz menu Drukarki i skanery. Wybierz swoją drukarkę z listy, a następnie kliknij przycisk Opcje i materiały eksploatacyjne. Kliknij kartę Poziomy materiałów eksploatacyjnych, aby sprawdzić poziomy tuszu lub tonera.